Chorujesz przewlekle, w tym także onkologicznie lub u kogoś z Twoich bliskich zdiagnozowano chorobę wymagającą długotrwałego leczenia. A może na co dzień pomagasz osobom chorującym przewlekle? Czy przy tej okazji spotkałeś się kiedyś z pojęciem niedożywienia? A może wydaje Ci się, że ten problem dotyczy tylko milionów głodujących osób w Afryce, Azji czy Ameryce Łacińskiej? To, co bardzo zaskakujące, to fakt, że tylko w Europie ryzyko niedożywienia to problem 33 milionów pacjentów z różnymi jednostkami chorobowymi, a w grupie pacjentów onkologicznych niedożywienie dotyczy nawet 80% chorych. To, co jeszcze smutniejsze i trudne do zaakceptowania, to fakt, że co piąty z nich umiera nie z powodu choroby nowotworowej, a z powodu wyniszczenia wynikającego z niedożywienia. A to wszystko pomimo dostępnych sposobów leczenia żywieniowego i powszechnego dostępu do specjalistycznych preparatów żywieniowych także w Polsce. Jeżeli nikt do tej pory nie zwrócił Twojej uwagi na to, jak ważny w procesie leczenia jest właściwy stan odżywienia, jakie są formy wsparcia żywieniowego i co robić w sytuacji, kiedy nie jesteśmy w stanie zaspokoić potrzeb żywieniowych organizmów zwykłym jedzeniem w procesie choroby, zapraszamy Cię do rejestracji i udziału w naszym bezpłatnym webinarze, który odbędzie się we wtorek 14 listopada o godzinie 19. Swoim bogatym doświadczeniem będzie dzielił się wyjątkowy chirurg i jednocześnie onkolog, pan profesor Stanisław Kłęk, który jest kierownikiem Kliniki Chirurgii Onkologicznej Instytutu Onkologii imienia Marii Curie-Skłodowskiej oddziału w Krakowie, który praktycznie od początku swojej kariery zawodowej związany jest z żywieniem klinicznym. Wiedza, którą wyniesiesz z naszego spotkania, z pewnością pozwoli Ci lub osobom, którym pomagasz, osiągnąć lepsze efekty leczenia, ograniczyć ryzyko groźnych powikłań, ale również zapewnić zdecydowanie wyższą jakość życia z chorobą. Nie czekaj, zarejestruj się i do zobaczenia już 14 listopada o godzinie 19, a wszelkie informacje dotyczące rejestracji znajdziesz w opisie naszego wydarzenia. Do zobaczenia!